Relacja na linii Don Kasjo Fame M M A uległa mocnemu pogorszeniu po tym, jak Życiński zdecydował się opuścić organizację Boxdela oraz Goli i promować swoją osobą konkurencyjną galę Prime Show M M A. Szefowie Fame'u otwarcie mówią, że Kasjusz ich zawiódł oraz że łamie zasady, o których tak głośno mówi. Obie strony od tamtej pory cały czas wbijają sobie szpileczki w mediach, a według najnowszych doniesień wiadomo, że Don Kasjo został pozwany przez Fame na kwotę miliona złotych za złamanie umowy polegającej na zakazie konkurencji przez dwanaście miesięcy od zakończenia kontraktu. W sobotę natomiast odbyła się pierwsza gala Prime'u, na którą rzekomo w stroju medyka chciał wtargnąć Krzysztof Rozpara, o czym poinformował w studiu podczas trwania eventu sam Don Kasjo.
Arabzor tak zwany wbił tutaj nam w przebraniu medyka. Co dziwne, no bo nie wiem, czy on coś tu chciał nam namieszać, e, ale no dziw, dziwne zachowanie, bo jeszcze bym zrozumiał, jakby to Wojtek Gola czy Boxdel jakiś vloga nagrywali, czy jakiś śmieszny filmik, ale że pan Krzysztof Rozpara e, tutaj nam próbuje takie psikusy robić, tym bardziej, że zaprosiliśmy ich wszystkich na galę, a tutaj przed chwilą e, no, został przyłapany, że w stroju medyka przebrał się, e, prawdopodobnie e, tam dostał, bo chyba z, no, od dziewczyny ten strój i próbował nam tu wtargnąć, więc e, Krzysztof, jak coś, to jesteś zaproszony na galę, a jak się wstydzisz teraz po tej głupiej akcji dziecinnej, to wykup sobie pay-per-view po prostu.
Cała sytuacja momentalnie przeobraziła się w jeden wielki mem i dała wiele śmiechu dla internetu, a o tym, czy faktycznie Rozpara pojawił się na gali Prime, opowiedział sam zainteresowany w rozmowie dla kanału AntyFakty.
Coś się chyba panom z organizacji, która wczoraj miała galę, coś się chyba odkleiło i mają jakieś naprawdę e, dziwne zachowania. Moja narzeczona jest lekarzem, zresztą jest zabezpieczeniem medycznym tutaj u nas e, na galach Fejmu i miała również wczoraj być zabezpieczeniem medycznym lekarzem zawodów na gali Prime. E, Z moją narzeczoną mamy wspólnie firmę dostarczającą zabezpieczenie medyczne. Ja wczoraj przywiozłem Kaję i zresztą cały zespół e, na Atlas Arenę. Zresztą e, zabezpieczaliśmy od, właśnie od strony medycznej niejedną imprezę już na Atlas Arenie. No i mieliśmy wczoraj podpisaną umowę na tą usługę. E, Nagle pan Paweł Jóźwiak stwierdził, że nie wiem, właśnie nie wiem co stwierdził, ale było to co najmniej dziwne zachowanie, do tego jakiś dziwny bieg trzydziestu ochroniarzy, żeby zatrzymać zabezpieczenie medyczne. No, ciężko mi to w ogóle oceniać. Tak, tak, byłem na miejscu w stroju normalnie kierowcy karetki, którą zresztą kieruję. Odwoziłem i wprowadzałem moją narzeczoną jako zabezpieczenie medyczne. No to przyjechałem tam, byłem tam, tak. Dodajmy, że y, jakieś dwie godziny chyba wcześniej pan Paweł Jóźwiak mnie zapraszał, do, żebym, żebym był na gali, więc nie wiem, czy zmienił zdanie, czy, czy, czy jakieś inne. Dodajmy, że firm podwykonawców, którzy pracują i dla nas jako Fejmu, dla, dla Prime'u i dla K S W i dla High League, to są wszystko te same firmy. Firma A T M, firma Diak, firma Wizja. Więc nie wiem, czy pan Paweł Jóźwiak teraz będzie weryfikował życiorysy wszystkich pracowników i jak ktoś będzie zbyt blisko powiązany z Fejmem albo ze mną, to, to już nie będzie pracował. Nie wiem, nie wiem, naprawdę zaskakujące.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanału, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami.